Cześć kochani! Więc tak jak obiecałam, przychodzę do Was dzisiaj z filmikiem, w którym będę odpowiadać na Wasze pytania dotyczące studiowania na kierunku pielęgniarstwo. Spisałam sobie wszystko, o co tylko pytaliście, tak żeby o niczym nie zapomnieć, więc nie przedłużając, przechodzimy do pierwszego pytania. Brzmi ono następująco. Czy trudno jest się dostać na studia? Według mnie nie jest trudno dostać się na studia. Wszystko zależy oczywiście od uczelni, która Was interesuje i od tego, jaka dana uczelnia ma wymagania. Na Gdańskim Uniwersytecie Medycznym limit przyjęć na kierunku pielęgniarstwo to są 132 osoby. I tutaj wstawię Wam tabelkę z progami punktowymi z ostatnich kilku lat. I możecie zauważyć, że zarówno progi punktowe, jak i ilość kandydatów ubiegających się o jedno miejsce z roku na rok spada, w związku z czym coraz łatwiej jest się dostać na nasz kierunek, przynajmniej na naszej uczelni. I mogę też powiedzieć, że u nas praktycznie każdy kierunek zaczyna studia w liczbie ponad setki osób. U nas było to bodajże 110 osób, rok niżej to było około 130 osób. Wiadomo, że te wszystkie osoby wykruszają się w trakcie studiów z różnych powodów, no ale zaczynamy mniej więcej w takiej liczebności. Pytanie drugie. Czy studia są ciężkie, czy jest czas na pracę, zabawę i życie prywatne? Studia są bardzo wymagające. Zdecydowanie najcięższy i najbardziej obłożony jest pierwszy rok. Zajęcia trwały nieprzerwanie od poniedziałku do piątku, od 7 do 20. Zajęcia to były praktycznie same wykłady, nie licząc zajęć w pracowni i praktyk z przedmiotu podstawy pielęgniarstwa. Drugi i trzeci rok są już luźniejsze, zdarzały się dni wolne w ciągu tygodnia. Tutaj rozkład zajęć to jest 50 na 50, czyli połowę czasu zajmują wykłady, połowę praktyki. Jeśli chodzi o pracę i życie towarzyskie, na pierwszym roku w grę wchodziły tylko i wyłącznie weekendy, z czego też dużo osób rezygnowało z powodu dużego natłoku zajęć i nauki związanych z uczelnią. Nie mieliśmy po prostu na to już siły. Później jest już dużo łatwiej pogodzić zarówno pracę, jak i studia. Oczywiście wszystko zależy od Ciebie i Twojej organizacji. Pytanie trzecie. Jakie przedmioty są wymagane przy rekrutacji? Wszystko zależy od uczelni, na którą się wybierasz. Na niektórych potrzebne są oba przedmioty, zarówno biologia, jak i chemia, na niektórych wystarczy jeden z nich. Na Gumedzie wymagana jest biologia oraz jeden przedmiot do wyboru spośród chemii, fizyki i matematyki.
Pytanie czwarte. Czy dużo jest warunków z anatomii na Twoim roku? Anatomia jest jednym z najbardziej wymagających przedmiotów. Co roku na każdym z kierunków jest przynajmniej kilka osób, które powtarzają przedmiot. I z tego co wiem, do dziekanatu rok rocznie wpływa naprawdę bardzo dużo podań odnośnie anatomii. Pytanie piąte. Czy pielęgniarstwo w Gdańsku faktycznie jest tak straszne, jak mówią? Tak jak mówiłam w poprzednich pytaniach, jest przede wszystkim bardzo wymagające. Trzeba być przygotowanym na długie godziny spędzone na uczelni. Tak jak na każdej innej uczelni, są przedmioty bardziej lub mniej wymagające. Jest kilka takich, które co roku koszą żniwa. No i wykładowcy też są różni, bardziej lub mniej wymagający. Nie chcę tutaj rzucać jakoś za bardzo nazwiskami i się zbytnio rozgadywać, ale tak jak na wszystkich uczelniach mamy swoje legendy. Trzeba po prostu zacisnąć zęby i przez to przebrnąć. Kolejne pytanie. Czym jest OSCE? Jest to egzamin praktyczny na pierwszym roku kończący przedmiot podstawy pielęgniarstwa. Składa się z czynności, których uczyliśmy się w pracowni. Na każdej uczelni wiem, że może on wyglądać trochę inaczej. U nas składał się on z 5 stacji. Pierwsza stacja opiekuńczo-pielęgnacyjna składała się z czynności typu zmiana pościeli, słanie łóżka, mycie pacjenta. Stacja numer 2, diagnostyczna. Było to na przykład mierzenie parametrów. Stacja trzecia, terapeutyczna. Były to wszelkiego rodzaju leki, wenflony, tutaj było podawanie insuliny, kroplówki. I stacja czwarta, specjalistyczna. Były tutaj zabiegi typu cewnikowanie, zabiegi dorektalne. I stacja numer 5, czyli ICNP, polegała na znalezieniu w systemie kilku diagnoz do podanego przypadku. Pytanie siódme. Czy były momenty, kiedy chciałaś rzucić studia? Niech policzę. Zabrakłoby mi palców. Załamka jest nieodłączną częścią tych studiów. Także nie przejmujcie się i idźcie dalej. Pytanie ósme. Między ilością nauki w liceum i na studiach jest duża różnica. Jest to zupełnie inny rodzaj nauki. Przede wszystkim teoria przeplata się z praktyką. Godziny spędzone na zajęciach są dłuższe i wszystkiego praktycznie trzeba uczyć się samemu, a materiału jest naprawdę, naprawdę dużo.
Pytanie dziewiąte. Czy na pierwszym roku da się uczyć do poprawy matury? Osobiście nie łączyłam obu tych rzeczy, ale znam takie osoby. I najczęściej przez natłok nauki, który był bardzo duży, osoby te rezygnowały ze studiów, bo nie były w stanie pogodzić obu tych rzeczy. No a jednak poprawa matury była dla nich rzeczą priorytetową. No niestety pielęgniarstwo nie jest dobrym pomysłem na tak zwany gap year, ponieważ natłok obowiązków jest naprawdę duży. Nie jest to kierunek dla wszystkich, którzy nie wiedzą, co chcą robić w życiu. I takie osoby najczęściej rezygnują po kilku miesiącach, bądź kiedy dochodzą do pierwszych praktyk, na których spotykają się z prawdziwym pacjentem. I to już wszystkie pytania, które zadaliście mi w moim Instastory. Mam nadzieję, że filmik się podobał, że udało mi się rozwiać Wasze wątpliwości i że będzie przydatny, zwłaszcza dla osób, które w tej chwili stoją przed wyborem swojej przyszłej drogi, przed wyborem kierunku, na który się wybiorą. Jeśli macie jeszcze jakiekolwiek pytania, to zachęcam do komentowania pod spodem, bardzo chętnie na wszystkie odpowiem. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do kolejnego filmiku.